Ciasteczka, z angielskiego cookies, to małe pliki zapisywane na dysku użytkownika podczas przeglądania internetu, które zapamiętują część ustawień przeglądarki, takich jak język czy dane logowania. Mogą też przesyłać dane do danej strony, np. ustawienia zabezpieczeń lub produkty w koszyku sklepu. Ciasteczka działają w sposób niewidoczny i mogą przechowywać wrażliwe dane, a tym samym narazić prywatność użytkownika. W wyniku zmian w przepisach właściciele witryn są zobowiązani do umieszczania na swoich stronach informacji o tym, że korzystają z ciasteczek oraz instrukcji dotyczących wyłączenia ich obsługi.